W nowoczesnych wnętrzach najważniejsza jest wygoda. Architekci z warszawskiego studia J M W Architekci tak zaprojektowali to mieszkanie, aby zapewnić maksymalny komfort życia jego mieszkańcom. I nie chodzi tylko o to, że w centralnym miejscu postawili tę dużą, wygodną kanapę. I że teraz można się na niej wylegiwać godzinami, czytając książki lub oglądając telewizję. Bo oglądać telewizję można też z jadalni. Na przykład jedząc śniadanie albo nakrywając do stołu. Z tego miejsca dokładnie widzę ekran. To już powszechne w nowoczesnych wnętrzach. Nie dzielimy, lecz łączymy pomieszczenia. Otwarcie kuchni i jadalni na salon to bardzo wygodne rozwiązanie. Dzięki niemu mamy też wrażenie większej przestrzeni, a osoba przygotowująca posiłek nie czuje się wyłączona z życia domu. Jednak w takim układzie musimy pamiętać, aby kuchnia była bardzo ładnie zaaranżowana. Musi być dopracowana, dostosowana stylistycznie do reszty domu. Musi być atrakcyjna. W tym mieszkaniu zastosowano ciekawy i modny zabieg, jakim jest umieszczenie na ścianie fototapety z czarno-białym zdjęciem. Zdjęcie jest unikalne, bo przywiezione przez właścicieli z wakacji i powiększone do rozmiarów ściany. Dzięki niemu z przyjemnością zaglądamy z salonu do kuchni. Ale właściciele woleli, żeby widok był raczej z kuchni do salonu, a nie na odwrót. <laughs> Cóż, nie każdy lubi podziwiać pejzaż kuchenny po dużym obiedzie. Dlatego kanapę postawili plecami do kuchni, a za nią postawili ścianę, która pełni rolę parawanu. A przy okazji spełnia inną funkcję. W tej ściance od strony kuchni ulokowano szafkę, a właściwie witrynę, ponieważ drzwiczki wykonane są z mlecznego szkła w obudowie z anodowanego aluminium. Ich producentem jest firma Zobal. Dawniej ludzie zawsze mieli w domu serwantkę, czyli mebel, w którym eksponowali naczynia. Tutaj mamy współczesną wersję takiego mebla. Tyle tylko, że szkło jest mleczne, nieprzezroczyste, bo takie bardziej pasuje do estetyki współczesnych wnętrz. Fronty szafki mają nowoczesny wygląd, są proste, eleganckie, precyzyjnie wykonane. Ten mebel to także interesujący element architektoniczny. Ładny i praktyczny, bo pozwala jeszcze lepiej wykorzystać przestrzeń. Dobry pomysł, warto go wykorzystać.